Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jestem w Słowacji, w miejscowości Bardejov, a dokładnie stoimy przed bazyliką. Zobaczycie, co dalej Wam pokażę w dzisiejszym odcinku.
Bardejov, a inaczej Bardejów, to małe, ale bardzo urokliwe miasto na Słowacji. Pierwsza wzmianka o tym mieście pochodzi z tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego roku. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim roku król Ludwik pierwszy kazał otoczyć miasto murem obronnym z basztami, co doskonale prezentuje widoczna teraz na filmie makieta. Mury te zachowały się do dziś, ale do nich jeszcze wrócimy. Znajduje się tutaj wiele zabytków, a do takich z bardziej rozpoznawalnych budowli należy z pewnością wspomniana przeze mnie i widoczna teraz Bazylika Świętego Idziego. Jedną z bardziej rozpoznawalnych dzielnic Bardejowa jest uzdrowisko Bardejowskie Kupele. I chociaż swoim wyglądem przypomina bardziej minioną epokę, to wciąż przyciąga wielu kuracjuszy nie tylko ze Słowacji. Obecnie uzdrowisko posiada dwa źródła wód mineralnych, których można spróbować w ogólnodostępnej i widocznej pijalni. Co ciekawe, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku przebywała tu również Elżbieta Bawarska, żona cesarza Franciszka Józefa, co upamiętnia pomnik wykuty w brązie z tysiąc dziewięćset piątego roku. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Znajdujemy się właśnie w ścisłym i zarazem historycznym centrum jednego z najstarszych słowackich miast, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ten niewielki budynek na samym środku rynku, otoczony dookoła urokliwymi kamieniczkami, to dawny ratusz z początku szesnastego wieku, w którym obecnie znajduje się ekspozycja zatytułowana Historia miasta – Wolne Miasto Królewskie.
Rynek zaś dzięki temu, że jest obszerny, a dookoła zabudowany niską i jednolitą zabudową, uważany jest za jeden z najpiękniejszych na Słowacji. Za wspomnianym ratuszem ukazuje nam się rzymskokatolicka bazylika świętego Idziego, której budowę rozpoczęto na początku piętnastego wieku, przekształcając ją we wspaniałą gotycką trzynawową budowlę. Natomiast sześciopiętrowa wieża o wysokości siedemdziesięciu pięciu metrów jest jedną z najwyższych w całej Słowacji. Warto tutaj wspomnieć, że wejście do samego kościoła jest płatne, co budzi pewien niesmak wśród osób chcących wejść do środka. Co ciekawe, jako że to dawne tereny Węgier, to księgozbiór bazyliki znajduje się od tysiąc dziewięćset piętnastego roku w Węgierskim Muzeum Narodowym w Budapeszcie. Widoczne dzwony spoczywające nieopodal głównego wejścia pochodzą z dzwonnicy bazyliki. Są to dzwony Jan i Urban, które ze względu na zużycie zostały zastąpione nowymi. Na drugim końcu rynku nie sposób nie zauważyć figury kata, który jest tutaj od niedawna, bo dopiero od dwa tysiące szesnastego roku, a już stał się hitem turystów, którzy koniecznie chcą się przy nim sfotografować. Widzimy teraz makietę całego miasta i to, co się rzuca w oczy, to to, że jest ono otoczone dookoła murami obronnymi, których budowę rozpoczęto jeszcze w czternastym wieku. I pomimo wielu wyburzeń i zmian powstałych w ciągu ostatnich dwustu lat, to uznaje się ten system obronny za najbardziej reprezentatywny przykład umocnień miejskich na Słowacji. Całość składa się z wielu bram i baszt. Ta tutaj widoczna to baszta wielka, która jest jedną z dziewięciu zachowanych. Była największą z baszt w systemie obronnym Bardejowa. Jej mury miały do trzech i pół metra grubości, co skutecznie broniło tej części miasta jako najbardziej zagrożonego. Obecnie mieści się w niej magazyn lokalnego muzeum. Te czerwone widoczne teraz mury to pozostałości po baszcie kuśnierzy zwanej częścią czerwoną. Jej nazwa zawdzięcza kolorowi pokrywającego jej mury. Co ciekawe, w budowli zachowały się fragmenty fresków z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Inną ciekawą basztą jest gruba baszta, której nie można zwiedzać, aczkolwiek od czasu do czasu odbywają się tutaj imprezy kulturalne. Poza basztami mury obronne posiadają również charakterystyczne bramy. Jedną z takich najbardziej rozpoznawalnych jest Brama Dolna. Została ona zbudowana w drugiej połowie czternastego wieku. W międzyczasie została rozbudowana o prostokątne przedramię z mostem zwodzonym. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku bramę zburzono, a most zwodzony zastąpiono pięciołukowym, stałym mostem murowanym z kamienia. To miejsce, gdzie turyści lubią na jej tle robić sobie zdjęcia.
Będąc w Bardejowie należy też pamiętać, że przed wojną, podobnie jak w Polsce, i tutaj mieszkała społeczność wielonarodowa. Zamieszkiwała tutaj dość spora ludność żydowska. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w mieście żyło dwa tysiące czterysta czterdzieści jeden Żydów, co dawało prawie trzydzieści procent całego ogółu. Działały dwie synagogi, łaźnia rytualna, dwie szkoły, pięć domów modlitewnych, pięć organizacji charytatywnych i dwie księgarnie. Dziś w mieście nie ma ani jednego Żyda, za to widoczna teraz synagoga, jak widać, przetrwała do dziś. Będąc w Bardejowie, warto pójść na uliczkę Johna Lennona, przy której znajduje się dom jednego z fanów Beatlesów, Pawla Zajaca. Na ścianie domu są zresztą napisy upamiętniające zarówno Johna Lennona, jak i cały zespół The Beatles. Co więcej, pod spodem umieszczono liczne tablice z nazwami różnych zespołów z czasów grupy The Beatles oraz późniejszych, a czerpiących z twórczości Beatlesów. Wprawne oko dojrzy także polski akcent. Jest tam tabliczka poświęcona zespołowi Czerwone Gitary. Wróćmy jeszcze na rynek Bardejowa. Tutaj w pięknych kamieniczkach znajduje się też wiele sklepików z pamiątkami, jak również barów i restauracji. <laughs> Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym do jednego z nich nie poszedł. Wybraliśmy się do polecanego przez innych polskich turystów baru Café Tranquilla, który szczególnie był przyjaźnie nastawiony dla naszych rodaków. I rzeczywiście warto było pójść, bo serwowane ciasta i kawa były przepyszne.
Bardzo dobre.
A sernik, który wybrałem, był jak domowy i cenowo też nie było źle. Oczywiście bar posiadał też urządzone w stylu śródziemnomorskim patio, gdzie były stoliki, przy których można było rozkoszować się tymi smakowitościami. Będąc w Bardejowie, warto pojechać do jednej z dzielnic uzdrowiskowych o kilka kilometrów stąd. Otóż mieści się tutaj uzdrowisko Bardejowskie Kupele, które jest jednym z najpiękniejszych na Słowacji. Właściwości lecznicze tej miejscowości uzdrowiskowej znane są od szesnastego wieku, jednak największy rozkwit przeżywało w dziewiętnastym wieku.
Wszystko dzięki źródłom wody leczniczej o bardzo różnym składzie. Mają między innymi charakter kwasowy, zasadowy, niewielką zawartość sodu, są żelaziste, węglanowe ze śladami siarkowodoru, który jest podobny do wód w pobliskiej Krynicy. Obecnie na terenie uzdrowiska znajduje się osiem źródeł wód leczniczych: Herkules, Lekarskie, Elżbieta, Klara, Napoleon, Anna, Kolumnada oraz źródło główne. A wody tutaj można się napić całkowicie za darmo. Budynki samego uzdrowiska przypominają co prawda te z minionej epoki komunizmu. Jednakże uważam, że warto tutaj przyjechać chociaż na chwilę, by poczuć ten klimat i skosztować jednej z wód mineralnych. Ten widoczny tutaj to kupelny dom. Jak widzicie, jego kształt doskonale oddaje cechy budowlane minionej epoki, a znajduje się on tuż obok skweru, na którym stoi pomnik upamiętniający Elżbietę Bawarską, zwaną Sisi, która w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku przebywała tutaj przez trzy tygodnie. Jest to jeden z głównych punktów, gdzie turyści i kuracjusze robią sobie zdjęcia. Pomnik stoi obok hotelu Elżbieta, widocznym właśnie teraz i w którym spędziła te cudowne trzy tygodnie. A że była bardzo zadowolona z pobytu i kuracji, to z wdzięczności ofiarowała miejscowemu proboszczowi pierścień, który do dziś eksponowany jest w ratuszu, który widzieliście wcześniej na filmie, będąc na rynku w samym centrum Bardejowa. Poza skwerem oczywiście jest tutaj park zdrojowy, który niestety jest zaniedbany, a szkoda, bo miejsce i klimat to naprawdę potencjał na przyszłość dla osób, które chciałyby tutaj wypocząć w spokoju w otoczeniu pięknej przyrody i czystego powietrza. Spójrzcie jeszcze na ten stylowy budynek. To hotel Astoria, który powstał w końcówce dziewiętnastego wieku, bo w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym. Naprawdę ładny, prawda? Na koniec dodam, że oprócz wspomnianej Sisi, uzdrowisko słynęło z odwiedzin wysoko urodzonych gości, takich jak chociażby książę Adam Czartoryski i hrabia Ignacy Potocki. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku przebywał w nim austriacki cesarz Józef drugi. W tysiąc osiemset dziewiątym roku kurowała się tutaj córka cesarza Austrii Franciszka drugiego, Maria Ludwika, późniejsza druga żona cesarza Napoleona Bonaparte.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i jak będzie okazja, to wstąpicie do tego słowackiego miasta Bardejów chociaż na jeden dzień. Widzimy się już za tydzień i już teraz zapraszam Was na podróż do polskiego tym razem miasta, uzdrowiska, a mianowicie do Muszyny, w której zwiedzimy między innymi ogrody biblijne, a także ogrody zmysłów, czyli ogrody sensoryczne. Serdecznie zapraszam. A jeśli spodobał Wam się mój film, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, wciśnijcie dzwonek z powiadomieniami o kolejnych filmach, oczywiście możecie polubić film. A jeśli chcecie więcej moich inspiracji, to zapraszam na mojego Facebooka, a także na Instagrama. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.